Witam po długiej przerwie. Jak obiecałem, dzisiaj filmik wleci z wypuszczania kur na wybieg. Tak się prezentują. Tu dziś dostały dynię i kapustę. Te ptas ptaszaki. Dobra, to wypuszczam. I gołębie jeszcze wypuszczę. O, poszły. Cztery perlice, pięć kogutów i reszta kury wszystko. Kazik tam. Wczoraj przysłałem jego zdjęcie. Tam Fenio. Yy, i inne. Dobra, wypuszczam gołębie. Poszły. Chwila, bo jedną ręką nie dam rady niezbyt. O, poszły. Do jedzenia one zaraz się pchają. Pocztowe. Oj. Bo tak trudno. Chwila. O, jest. Dobra. Tam kurka. To będzie krótki filmik. Tam kot chodzi, bo ostatnio nabyłem sobie kota. Cztery miesiące temu nie nagrywałem. Jak poleciały. O, o, o. Jak się pchają. Strasery, kapucyny i pocztowe. O, jak wariują. Jedzenia chcą. Zaraz im dam. I tak się prezentują kurki. Będzie krótki filmik, jutro wam kolejny nagram. O, Marcelinka. Dobra, to na razie.